Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak uniezależnić się od rosnących cen prądu? Witaj, dziś pokażę Ci, jak panele fotowoltaiczne off-grid mogą zmienić Twoje życie i zapewnić prawdziwą niezależność energetyczną. Tradycyjne systemy fotowoltaiczne zawsze wymagają podłączenia do sieci. Ale co, jeśli powiedziałbym Ci, że możesz być całkowicie samowystarczalny? System off-grid to przełomowe rozwiązanie, które pozwala magazynować energię i korzystać z niej dokładnie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Spójrzmy na liczby. Średni dom w Polsce zużywa około cztery tysiące kilowatogodzin rocznie. Dobrze dobrany system off-grid może pokryć sto procent tego zapotrzebowania, eliminując rachunki za prąd. Przy obecnych cenach energii zwrot z inwestycji następuje już po sześciu do ośmiu latach. Pan Andrzej z Wielkopolski zainstalował taki system w swoim domu rok temu. Dziś nie tylko nie płaci za prąd, ale również ma zabezpieczenie na wypadek awarii sieci. Nareszcie czuje się naprawdę niezależny, mówi. Kluczem jest profesjonalne doradztwo i staranny dobór komponentów. Nasi eksperci pomogą Ci uniknąć typowych błędów i dobrać system idealnie dopasowany do Twoich potrzeb. Nie czekaj na kolejne podwyżki cen energii. Zainwestuj w swoją niezależność energetyczną już dziś. Zostaw komentarz lub skontaktuj się z nami, aby dowiedzieć się więcej o systemach fotowoltaicznych off-grid. Dziękuję za uwagę. Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi rozwiązaniami energetycznymi.